Siemanko, jestem Bartixer i dzisiaj ze mną jest... I tutaj Olek, no i tak. I dzisiaj nagrywamy sobie odcinek. Tak, zostawcie suba i lajka, pięknie tutaj Olek napisał. I tak, hmm, zostawcie właśnie suba, łapkę i dzwoneczek. Więc my już możemy zaczynać tutaj gierkę, bo to jest mój pierwszy filmik na tym kanale. Ja sobie zagram Jessie, bo czemu nie? Ostatnio mi trochę posypało postaci, więc się cieszę akurat. No i lecimy tutaj z meczykiem. Cyk, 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 cyk. Niszczymy skrzyneczki. Turu, turu. I powiedzcie, czy wam się podoba moje intro. Bo i przepraszam, jak czasami będę trochę nie mówił. Mm, ale będę się skupiał, no nie, i ginę. Tutaj ja za bardzo nic nie zrobię, bo ja mam mało pucharków. cztery tysiące tylko. Dobra, cofa się. Dobra, tutaj ładnie porobieni. Rzucaj. Nie, no to nie. Niestety zginąłem. Ale postaram się tutaj coś ugrać jeszcze. Bez tych cubów. Przynajmniej Olek ma cuby, tak. Dobra. Myślę, że coś jeszcze się uda nam ugrać. Bo tutaj są wybijani ludzi. Idzie dosyć szybko. No ja znowu ginę, ale no... Olek ma lepszą postać, bo ona jest taka dosyć defensywna. No i niestety tutaj zaraz zginie Olek. Uciekaj, dobrze. Pięknie, pięknie, pięknie. Ej, no tyle już żyjemy i dopiero jednej drużyny nie tam. Już to jest już taka strefa.
Ja, no dobra, przegraliśmy, ale to jest, to jest bez sensu taka gra, ja nie wiem, jak to jest możliwe, żeby tak słabo nam poszło. Przecież to są takie pucharki małe, no. A tutaj tyle marzyliśmy. Wezmę Dynamike'a. To będzie taki trochę do dupy, ale no, coś tam spróbuję. No. Zbieramy oczywiście na początek jakieś cuby i jeżeli chcecie, żebym założył swój klan, to napiszcie w komentarzach, ponieważ na razie jestem w klanie Świry, więc jak ktoś chce, to niech wpada. Kurde, lagi mam. Ja, ale gówno. Niestety. Napiszę mu, że lagi miałem. No niestety. Ale tak, spróbuję zagrać może jakimś kolciksem. Coś tutaj Wolek pisze. Dobra. Zacznij grać, więc gram. Dobra. W tej rundzie spróbuję coś ugrać. Ponieważ... No bo ponieważ tutaj w końcu by się przydało coś wygrać. Mm, o nie, Darren na ulcie. Spróbujemy go tutaj zatrzymać, żeby nie wyszedł. Tak. Myślę, że to będzie spoko. Dobra, pięknie. Teraz, żeby nie zginął, kurde.
Dobra. Możemy tutaj chyba na środek. Dobra. Trochę się tutaj skampię. Pięknie tutaj podjeżdżamy ich. Kurde, nie, to będzie czwarte miejsce. Po raz kolejny. Tutaj się nie uda już nic ugrać. Niestety. Ale ciągle te czwarte miejsce. To jest po prostu, ja nie wiem, co tu się robi. Co tu się robi, to ja nie wiem.
I'm detecting seismic activity. So much ignorance, so little time. Let's go. Let's uncover the mystery of history. I'm detecting seismic activity.
Ja tutaj wezmę sobie Piperkę. No i spróbujemy coś ugrać na tej nagrodzie, jak nam na dół strasznie nie szło.
Come get it.
Dobra. Tutaj pięknie już są podjeżdżani, kurde. Nie ma to tamto. Dobra. osiem do jednego. No sześć do osiem. Pięk... O nie. Dobra, ale wygrywamy, chociaż nie na długo, tak mi się wydaje. No, już jest remis. Ja nie mogę. Jak to możliwe? dziewiętnaście do dwunastu. No ale oni mają tych throwerów tak. Dobra. siedemnaście do dwudziestu pięciu. Więc jest dupa. Jest dwadzieścia jeden. sześć różnic, ale ta Rosa ciągle ginie, ona nie umie grać. W sensie wiem, że teraz zdobyła killa, ale... Tak to... Dobra, wygrywamy. Rosa, uciekaj. Jezu. Co ta Rosa robi?
Dobra, uciekamy, Olek, nie. Nie gin, Rosa. Dobra, czterdzieści do trzydziestu siedmiu. Tutaj naprawdę było ciężko cokolwiek ugrać, ale się udało.
I'm sugar and spice.
Coś tu nam wyszło. I otwieramy pierwszą skrzyneczkę na tym kanale, czy będzie nowa postać. Niestety nie, ale jest trzydzieści monet, pięć punktów do, do Rico i sześć punktów do Nity. No tutaj sześć punktów do Nity, ale gra akurat Nita. Ja sobie zagram, bo, bo czemu nie? Mam w ogóle śmieszną liczbę pucharków. cztery, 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 także no dosyć śmieszne. Ale my tutaj już bez przedłużania lecimy z giereczką szybko. Małe lagi są, za to, za co bardzo przepraszam, ale mam nadzieję, że tu zrozumiecie. Ponieważ nagrywamy to już naprawdę dużo prób mieliśmy do nagrania tego filmiku i nie mogliśmy i nie udawało nam się, więc mam nadzieję, że to już wyjdzie. I bardzo proszę, zasubskrybujcie, jak już to oglądacie, i zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, ponieważ bardzo chciałbym wbić. No, ponieważ tak, moja siostra też nagrywa na YouTubie i już wcześniej zaczęła nagrywać i ma już trochę tych subów, więc ja bym chciał ją podgonić. I żeby było tak fajnie, no. Mm. Więc tak, tak jak mówiłem już, przepraszam, jak będę czasami nie mówiła, ale staram się też skupić na grze, nie tylko na rozmawianiu. Dobra, tutaj o nich porobiliśmy całkiem. Tutaj prawie żebym zginął. Ale tak, lecimy, lecimy. Lecimy, nie śpimy. Pięknie tutaj, cyk. trzydzieści trzy do siedemnastu, naprawdę ładnie ich tutaj robimy, no. Tutaj niestety zginąłem, no. Nie spodziewałem się, że ten Dynamike rzuci bombę, nie zauważył mi, ale co z tego, przecież i tak wygrywamy. trzydzieści dziewięć, czterdzieści cztery do trzydziestu dwóch. No i to się nazywa gra, tak. Tutaj nam jakoś przynajmniej idzie. Nie to co na duo.
Także Olek coś tutaj nam pisze. Pozdrowię ty. Także pozdrawiam całego YouTube'a, którzy mnie oglądają, więc no naprawdę pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają, ponieważ to jest pierwszy filmik, więc więc no jak ktoś to ogląda, to naprawdę bym się zdziwił, ponieważ no, pierwszy filmik, kanał nie jest jeszcze taki za bardzo rozpowszechniony. I no i tak. Głównie na tym kanale pewnie będę nagrywał Brawl Stars, ponieważ nie mam co innego głównie nagrywać. I przepraszam jeszcze raz za drobne lagi. Czasami. Tutaj ładnie prawie byśmy zabili tego tika. Ale tutaj jakoś nam w tej gierce nie idzie. Jeju, ginę, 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 jak to możliwe? Naprawdę przepraszam za te lagi. A, te lagi, te lagi. No, te lagi, te lagi. Nie wiem, no widać jakie tu są lagi, że tu jest dziewięć do dwudziestu jeden. Wszyscy niestety tu giną z naszej drużyny, a u nich praktycznie nikt. siedemnaście do dwudziestu czterech teraz. No, ale widzicie, jakie to są lagi. My byśmy to wygrali na stówę, gdybym nie miał tych lagów, tak. No, widzicie, ja w ogóle takiej Piperce nic nie zrobię już rawcie, bo no nie ma co tak zrobić. Tu w ogóle ktoś z pierwszym powerem leciał i przegraliśmy. A, to Olek też ma lagi.
Bless your heart.
To w ogóle jest coś niezbyt fajnego. A więc my się widzimy już, gdy... A, dobra, no to nawet nie trzeba było robić cięcia. Ja sobie zagram Pipereczko.
This ain't my first rodeo.
Jak wcześniej nam przeszkodziła Piperka, to teraz nie. W sensie może i tak, ale ja mam Piperkę, więc im będę przeszkadzać. Czekamy, aż tutaj Olek wybierze zadymiarza i się widzimy już w meczu.
Dobra, także my już jesteśmy w meczyksu.
I'm sugar and spice.
I jest tak, Piperka, Brock i Dynamike. Tutaj już pięknie porobieni.
Bless your heart.
dwa, trzy do zera, znaczy dwa do, do trzech teraz już. Oj, żeby nie zginął. Żeby nie zginął. Ajajaj.
I'm sugar and spice.
A żeśmy sobie teraz poginęli. A już jest remis. Pięknie, za trzy gwiazdki jeszcze złapałem tu pajepereczkę. Dobra, trzynaście do dziewięciu. Może ten meczek wygram. Oj, oj, oj.
Kiss my grits.
A na tym duo ciągle jakieś czwarte miejsce było. Ja nie wiem. Coś się uwzięło. Dobra, osiemnaście do trzynastu. Jest nieźle, nieźle. Ojeju, lag. Kurde, przegrywamy. O kurde. A żem teraz zepsuł. Dobra, ale on teraz zepsuł. Nie. Jak? Jak? Jak nie? Ten Dynamike ich nie porobi na stówę. To jest przegrana. Jeszcze Olek ginie. Ja. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Ale to jest bez sens.
This ain't my first rodeo.
Olek niestety wyszedł, więc to już by było na tyle. No i do następnego odcinka. I cześć.